Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałam Wam przedstawić z bliska podkład Maybelline New York Super Stay 24 godziny. To jest seria, ogólnie seria podkładów Super Stay. To już jest w zasadzie seria kultowa u producenta Maybelline New York. Natomiast ten podkład został zliftingowany, <laughs> odświeżony, tak bym to tutaj określiła. Czyli najnowsza seria została wzbogacona o technologię Micro-Flex, która ma się dostosowywać do mimiki naszej twarzy. Produkt między innymi ma w swoim składzie krzemionkę, czyli naturalny składnik, który między innymi ma wpływać na ładne zmatowienie twarzy, ma pochłaniać nadmiar sebum oraz ogólnie wilgoć. Ta nowa wersja Superstaya, oprócz tego, że ma być podkładem długotrwałym, długo longwear, długo utrzymującym się na naszej twarzy, to ma być odporny właśnie na pot, na wilgoć, na pocieranie, no na pot, łzy, jak już wspomniałam. Czyli ogólnie ma wyglądać świeżo, ładnie, ma dobrze kryć, no i przede wszystkim w przystępnej ma być cenie i abyście wszystkie chętnie go bardzo, bardzo kupowały. <laughs> Nie no, oczywiście to już tutaj żartuję. Jeśli chodzi o kolorystykę, producent ma dla nas 6 kolorów. Na moje uważam, że brakuje kolorystyki jasnej i dlatego nie wszystkie z Was pewnie będą mogły sobie znaleźć, pozwólcie, że rękę trochę opuszczę, <laughs> nie wszystkie z Was będą mogły znaleźć odpowiednik kolorystyczny dla siebie. Butelka również została odświeżona, fajna pompka, wygodne opakowanie w szkle, także co tu dużo mówić, pokazuję Wam po prostu wszystkie kolory. To jest odcień akurat najciemniejszy, 40 Fawn, tak się tutaj prezentuje. Jeśli chodzi o cenę, to podkład kosztuje powyżej 30 zł, zapewne w większości sklepów będzie około 37-38 zł, czy też 39, no ale w promocjach zapewne również uda Wam się go dorwać. Pokażę Wam również, jak on przedstawia się na twarzy, ale wcześniej chciałam Wam zaprezentować wszystkie kolory. Będę bazować na moich małych testerkach, ponieważ podkład ogólnie cieszy się naprawdę sporym zainteresowaniem i akurat w tym momencie nie mamy na stanie tych wszystkich kolorów, dlatego po prostu bazuję na testerach, bo koniecznie chciałam Wam przedstawić ten podkład z bliska. Porobimy delikatne swatche. Odcień najjaśniejszy 0,5. Jeśli chodzi o porównanie, myślę, że jest na poziomie jasności, tak to będę określać, na poziomie Revlona 150. Natomiast to nie jest ta pigmentacja w stosunku do Revlona. On bliżej byłby do Revlona 110, czyli to jest jasny podkład z domieszką koloru różowego.
Tak się prezentuje niżej po roztarciu. Wiem, zapewne nie będziecie wszystkiego dobrze widzieć, dlatego te swatche porobię jeszcze w innej formie i nie tylko na kamerze, będzie również na zdjęciu. No tak jak wspomniałam, jasny kolor faktycznie, ale ma w sobie róż z delikatną brzoskwinią. Kolor totalnie nie dla mnie. Odcień 10, którego też zdecydowałam się nałożyć na twarz, za chwilę oczywiście, bo w tym momencie jestem sauté specjalnie dla Was. <laughs> Tak prezentuje się dziesiątka, czyli drugi w kolejności, nazywa się Ivory. Niby kość słoniowa, faktycznie ma tutaj żółty pigment, ale tej żółci nie jest aż tak dużo, to jest żółć delikatna, wymieszana może z delikatną oliwką, ale nuta brzoskwini też jest. To nie jest taki czysty żółty podkład, jak jest na przykład z Makeup Atelier Paris seria, tak jak ja to nazywam, ta NB, tak? To nie jest taka oliwka chłodna, tylko jest już tutaj cieplejszy kolor. Kolejny odcień 21 Nude. Delikatnie ciemniejszy od dziesiątki, delikatnie, zaraz Wam tutaj zademonstruję, ale on ma w sobie więcej już tej brzoskwini. To jest 21 tutaj. Ten ostatni kolor, tak dobrze, że mam przyprosty, mogę Wam <laughs> pięknie powyginać rękę. No tak jak wspomniałam, on już jest ciemniejszy, to jest cały czas poziom Revlona 180 w kierunku do 220. O, bam! O, wybaczcie, <laughs> jestem. No ale nie moje klimaty, nie moje klimaty. To jest taka ciemniejsza wersja jakby tego 0,5, czyli tego pierwszego koloru. Odcień 30, piaskowy sand się nazywa. <clears throat> Już Wam robię piękne swatche, kropkowane. I analogicznie ciemniejsza wersja jakoby odcienia numer 10. Ma w sobie więcej takiej delikatnej oliweczki i pigmentu żółtego, no ale tak jak wspomniałam, jest ciemniejszy od dziesiątki. No, dla mnie kolor bardziej do wykorzystania niż te pozostałe wszelkie inne. Odcień ciemniejszy, przedostatni, 32. Znaczącą widać już tutaj tą pigmentację. I on w zasadzie tak co dwa również przeskoczę, ponieważ on również ma więcej w sobie tej brzoskwini i więcej jakby tego pigmentu po intensywnym roztarciu, jakąś nutkę delikatnego różu, ale bardzo mało, głównie bazuje na brzoskwini. I ostatni odcień 40, Fawn. I ten kolor jest ciemniejszą wersją znowu odcienia numeru 30. I to już jest najciemniejszy kolor, który też delikatną ma w sobie oliwkę. Czyli tak przedstawiają się wszystkie 6 kolorów. <laughs> W zasadzie dużego wyboru nie mamy, dlatego dzisiaj, tak jak wspomniałam, nałożę odcień numer 10, który był najbardziej Jakoby kompatybilny z moją twarzą, moją cerą. Zobaczymy, jak będzie się aplikować. <clears throat> O, jestem ciekawa. Porobimy parę centek. Zobaczymy, czy zakryje moje wszelkie niedoskonałości, których ostatnio się troszeczkę namnożyło. Niby nie za wiele, ale jednak zawsze coś jest. Nos do przykrycia, rozszerzone pory. Pół twarzy rozprowadzę, <laughs> na pół twarzy rozprowadzę gąbeczką. To jest gąbeczka Beauty Blender marki Pierrene, czyli nasz polski wyrób. No, pierwszy raz, także test też na żywo. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Gąbeczka zwilżona, także podkład ładnie się rozprowadza. Trochę kolor jednak nie mój, jednak zdecydowanie za ciemny, czyli to jest u mnie dziesiątka. Jeśli chodzi właśnie o inne podkłady, używam Revlon 180, Makeup Atelier Paris używam 2NB, ten fluid wodoodporny, także jeśli macie podobną cerę, podobną karnację jak ja, no to wiecie, <laughs> że ten podkład również będzie dla Was za ciemny i w zasadzie możecie przekreślić Super Stay, no bo nie znajdziecie odpowiedniego koloru. Chyba że się delikatnie opalicie, no to to może być coś dla Was, bo tak jak podkreślam, ten żółty pigment w tym numerze jest największy. No, zbliżamy do końca tej połówki. Gąbeczką całkiem fajnie. Zobaczymy jak pędzelkiem. Mój piękny pędzelek marki Sigma 3D Kabuki czy DHD. Ten pędzel jest też świetny do konturowania. Pokażę Wam to w innym filmiku. Jak wspaniale można z nim konturować twarz. Myślę, że <clears throat> podkład ten lepiej nadaje się do gąbeczki, bo zwilżoną gąbeczką jednak możemy mniejszą ilość nałożyć. Tutaj przy pędzlu musiałabym jeszcze delikatnie sobie dobrać odcień. Gdzie jesteś, mój kochany? Tutaj zaginąłeś w akcji, jesteś. O. No skronie mi nie starczy, a w zasadzie była podobna ilość. Ale pędzel również sobie poradzi. Zatem jeśli lubicie nakładać podkład pędzlem, to w zasadzie może to być bez różnicy, bo tylko dołożyłam dosłownie małą kropeczkę więcej.
Tak się przedstawia twarz z nałożonym podkładem. Gruntowany podkład prezentuje się następująco. Za chwileczkę zrobię Wam jeszcze zbliżenie. Puder nałożyłam po jakieś pół godziny od aplikacji podkładu. Usłyszałam ostatnio na kanale Hani Digital Girl World 13, no, oczywiście Hanię znacie, nie muszę Wam przedstawiać, że ona natomiast usłyszała, że podkład należy utrwalać pudrem dopiero po jego wyschnięciu, po zastygnięciu z twarzą. Ja też tak zrobiłam, a zresztą kolejnym powodem, aby czynić tak, było po prostu kolejny filmik, który nakręciłam dla Was. Test tych Pro Contour Stick marki Hen, także jak jesteście ciekawi, jak wykonturowałam twarz na mokro, to po prostu śledźcie mój kanał, zajrzyjcie na wcześniejsze filmiki, bądź czekajcie na te, co dopiero będą. I dlatego kręciłam dla Was dwa filmiki na raz. Natomiast jeśli chodzi już o sam podkład, podkład utrwaliłam pudrem marki Vipera, puder sypki, odbijający światło, to jest o numerze 012 i to jest mój ukochany puder, którego ja już z niego korzystam od wielu, wielu lat. Jest bardzo miałki, bardzo ładnie prezentuje się na twarzy, nie jest za ciężki. Te odbijające drobinki to oczywiście są nienachalne, one nie powodują efektu rozświetlenia po rozświetlaczu, a jednak sprawiają, że twarz jest taka świeższa, no po prostu ciekawsza. <clears throat> Także ten puder. Twarz rozświetliłam serduszkiem z I Love Makeup Blushing Hearts w odcieniu Iced Hearts. Mój niestety jest sfatygowany. Przy okazji pokazuję Wam, że serduszka są bardzo po prostu kruche, szczególnie w zasadzie przede wszystkim te, które mają w sobie trzy kolory, ponieważ na łączeniu tych produktów no, często dochodzi do popękania, także jeśli Wam delikatnie pęknie, to po prostu nie zrażajcie się, używajcie go dalej, bo tak się czasami z tym produktem dzieje. No a zaczynam od końca, a powinnam na samym początku przedstawić krem, który mam pod podkładem. Jest to Dermacolor krem nawilżający z wyciągiem ziół. Karolina Ziętek wiem, że go bardzo lubi. Ja też zresztą jestem na wykończeniu pierwszego opakowania. Jest bardzo wydajny i na pewno sięgnę jeszcze po niego nie raz. Co do trwałości tego podkładu, przypuszczam, że nie będę w stanie Wam pokazać po kilku godzinach, jak on się przedstawia, ale na pewno opiszę to na blogu, dlatego już teraz Was odsyłam, ladymakeup.pl. Tam też znajdziecie ten podkład, o którym była cały czas dzisiaj mowa, czyli Super Stay Maybelline New York Super Stay 24 godziny, ta nowa wersja udoskonalona o technologię Microflex. Mam nadzieję, że filmik przypadnie Wam do gustu. Dziękuję Wam serdecznie i oczywiście zachęcam Was do komentowania, do kciukowania. Jak macie jakieś pytania, walcie śmiało. No i to by było wszystko chyba. <laughs> Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia.